Zadanie dwudzieste dziewiąte, matura poziom podstawowy dwa tysiące szesnasty czerwiec. Dany jest trapez prostokątny A B C D o podstawach A B i C D oraz wysokości A D. Dwusieczna kąta A B C przecina ramię A D w punkcie E. Dwusieczna kąta A B C. Dwusieczna kąta A B C, czyli w takim razie dzieli kąt na pół, czyli tu będzie alfa i tu będzie alfa. Jeżeli... Mm, dobra, lecimy dalej. W punkcie E oraz dwusieczną kąta B C D w punkcie F, czyli tu. Dwusieczna B C D, B C D, no to tutaj będzie beta i tutaj też będzie beta. Wykaż, że w czworokącie C D F, C D F, czyli w tym tutaj, yy, sumy miar przeciwległych kątów są równe. W takim razie mamy już betę, no i lecimy dalej. Wiemy, że tutaj jest kąt prosty, bo to jest trójkąt prosty, to jest trapez prostokątny. W takim razie zajmijmy się tym trójkątem tutaj B F C. Ten kąt, ten, czyli C F B, to jest nic innego jak sto osiemdziesiąt odjąć alfa i odjąć beta, bo jesteśmy w tym trójkącie, no i musimy odjąć pozostałe od stu osiemdziesięciu, żeby dostać stopnie, rzecz jasna, żeby dostać T. Z tego wynika, że jeżeli tutaj mamy kąt półpełny przy wierzchołku F, no to jeżeli półpełny ma sto osiemdziesiąt, a ten ma taką miarę, no to od stu osiemdziesięciu stopni odejmiemy to, co mamy tutaj z tej strony, no to odejmiemy sto osiemdziesiąt, o, nawias, ciach, ciach, no to wychodzi na to, że tutaj się zredukuje, zmieni się znak, mamy sto osiemdziesiąt, odjąć sto osiemdziesiąt plus alfa plus beta, no i wychodzi na to, że to jest po prostu alfa plus beta tutaj. Tutaj jest alfa plus beta, ten kąt mały tu. Ten kąt nazwijmy sobie gamą. To, co warto zauważyć jeszcze, to że przy ramieniu w trapezie zawsze mamy sto osiemdziesiąt stopni, tak? Ten kąt, czyli dwa beta plus dwa alfa, z tego da nam sto osiemdziesiąt. W takim razie alfa plus beta jest równe dziewięćdziesiąt. Czyli mamy alfa plus beta jest równe dziewięćdziesiąt i wychodzi na to, że kąt E D C plus kąt E F C to jest sto osiemdziesiąt. My natomiast wiemy, że w każdym czworokącie miara kątów wewnętrznych to jest trzysta sześćdziesiąt. W takim razie, jeżeli od trzystu sześćdziesięciu odejmiemy tą sumę tu, czyli sto osiemdziesiąt, dostaniemy sto osiemdziesiąt, czyli kąt gamma plus beta też łącznie, i to jest to właśnie, też łącznie nadaje sto osiemdziesiąt, czyli suma przeciwległych kątów są sobie równe, co należało udowodnić.